Będziemy rozmawiać, proszę Państwa, o sprawie, która została dzisiaj opisana w tygodniku Wprost, ale też o sprawie, o której możemy przeczytać w Newsweeku, bo w zasadzie tygodniki zaczęły żyć tematem klauzuli sumienia. Myśmy już o tym niejednokrotnie na antenie Radia Tok FM rozmawiali. Ta sprawa opisana przez Wprost jest o tyle, powiedziałbym, istotna, że ona tutaj przywołuje konkretną osobę, znaczy konkretny lekarz jest w tej publikacji wymieniony, profesor, doktor habilitowany nauk medycznych Bogdan Hazan, który, jeśli oczywiście to, co możemy przeczytać na okładce, jest prawdziwe, to no, wydaje się, że jednak nadużywa prawa. Taki oto postulat. Chciałbym panią poinformować, że nie mogę wyrazić zgody na wykonanie aborcji u pani dziecka w szpitalu specjalistycznym imienia Świętej Rodziny ze względu na konflikt sumienia. Proponuję objęcie w szpitalu opieką pani i dziecka podczas ciąży, porodu i po porodzie. Istnieje możliwość uzyskania porady dotyczącej perinatalnej opieki paliatywnej. Co to znaczy, panie doktorze?
To jest opieka związana z możliwością, z ryzykiem zgonu przedwczesnego płodu przed urodzeniem. A tak naprawdę to w tej sytuacji nie powinno mieć miejsca, gdyż wskazania do zabiegu przerwania ciąży u tej pani myślę, że są oczywiste, bo uzyskała taką zgodę, nie decyduje się i nie wyraża zgody na to byle kto, tylko zespół lekarzy. W związku z tym ta odmowa jest w niezgodzie z obowiązującą literaturą prawa i myślę, że dobrze się dzieje, że zaczynają konkretne sytuacje przemawiać do wyobraźni ludzi, dlatego że narażanie kobiety na donoszenie ciąży, która i tak umrze z momentem zakończenia jej trwania, narażanie jej na psychiczne i fizyczne cierpienie z tym związane, myślę, że jest po prostu dużym nadużyciem. Klauzula sumienia, która w Polsce jest, no, delikatnie mówiąc, nadużywana, bo jeżeli aptekarze przestają wydawać z półki środki antykoncepcyjne, powołując się na nieznaną klauzulę sumienia aptekarzy, jest to po prostu dziwne zjawisko i myślę, że bardzo szkodliwe w sensie zawodowym, bo lekarz to jednak jest może nie tyle służba społeczna, ale jest to przede wszystkim zawód zaufania społecznego.